The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend.
Witajcie w niedzielę rano. Dzisiaj jest piąty, zaczynamy nowy dzień i mam nadzieję, że będzie on miły, a na pewno taki będzie, ponieważ każdy weekend <laughs> jest miły. Bardzo potrzebowałam tego właśnie odpoczynku, więc go mam. Wczoraj goście zostawili coś ciekawego dla mnie na vlogmas i będzie to, słuchajcie, choinka. Prawdziwa oczywiście, prawdziwa choinka. Także mam nadzieję, że będzie fajnie wyglądała. Niestety no jest to dosyć ciasno w moim mieszkaniu i będzie ciężko właśnie ją umieścić. Ona jest taka, wiecie, szeroka, taka naprawdę szeroka, więc trzeba będzie ją poprzycinać, żeby dało się przechodzić, żeby po prostu no, dało się żyć w tym czasie, kiedy ta choinka stoi, a przecież wiadomo, że stoi jakiś czas, ale wiadomo, fajnie byłoby, gdyby można było mieć taką choinkę, jak ona naprawdę wygląda, no ale no co zrobić. Natomiast no fajnie, bo nie miałam od niepamiętnych czasów choinki prawdziwej, tylko właśnie taką zawsze sztuczną w ostatnich czasach, gdzieś tam w dzieciństwie. Pamiętam, że była prawdziwa choinka, ale jeszcze chyba w takim poprzednim mieszkaniu, w którym mieszkaliśmy. Później też mieszkałam jakiś czas sama w wynajętym mieszkaniu i, i, i właśnie miałam taką malutką zawsze choineczkę. No także, że właśnie cieszę się z tego bardzo. Także takie zmiany zaszły u mnie od wczorajszego dnia, a teraz idę sobie zrobić śniadanie. No i nie wiem, co będę robiła, nie mam jakiegoś szczególnego planu, ale takie, wiecie, szersze plany na vlogmas mam, co będę robiła, także mam nadzieję, że część z nich mi się uda zrealizować i że będziecie mogli no, zobaczyć fajne vlogi, właśnie vlogmasowe.
The wonders of life.
Czy wy to widzicie? Na polu jest śnieg. Już kiedyś padał śnieg w tym roku, ale było go tak mało, że w ogóle po prostu nie było go widać, a tutaj leży sobie ładnie. Super. Zaczynamy taki porządny vlogmas prawdziwy.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt.
Może otworzymy kalendarz. I co kalendarz właśnie nasz z zadaniami. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Zapal świecę, usiądź, pomyśl o swoich marzeniach. No myślę, że tak, że fajne na dzisiejszy dzień, więc wieczorem sobie tak zrobię. Może wyjmę już świecę świąteczną, właśnie taką, którą mam z Bath and Body Works. Ogólnie była przecena, słuchajcie, na prawie że pięćdziesiąt procent na tę świecę z Bath and Body Works. Miałam wielką ochotę, ale stwierdziłam, że nie, no mam trzy świece, nie mam też jej gdzie trzymać, one są duże. I też one się bardzo powoli spalają, ja już mam je chyba ze trzy lata. Także doszłam do wniosku, że no nie, nie będę na razie kupować. Że kupię kiedy indziej, jak mi się te skończą. <laughs> Powiem Wam, że ciężko jest coś takiego robić, żeby sobie tak odmawiać różnych rzeczy. Jednak no, po prostu no przede wszystkim głównie chodzi o to miejsce, ale też po co niepotrzebnie wydawać pieniądze, jak nie jestem w stanie z tego skorzystać, z tylu świec. Na przykład zapalam jedną, na przykład jesiennej zużyłam bardzo mało, może gdzieś tyle. <laughs> To mi chyba wystarczy na nie wiem ile lat, na dziesięć. I, i ta świeca Londyn jest też bardzo taka biała, więc ona pasuje na każdy czas. Na zimowe, ale też można ją wykorzystywać, wiecie, tak jako Londyn po prostu. Ja byłam w lecie w Londynie w sierpniu. Taka pogoda była właśnie typowo londyńska, padało troszkę, troszkę nie, ale było fajnie, bo było tak chłodno i do zwiedzania było super. Natomiast właśnie ta świeca świąteczna, no to wyjmę ją dzisiaj i sobie zapalę i stworzę sobie fajny klimat i sobie pomyślę o różnych marzeniach, czyli właśnie wypiszę sobie marzenia, które chciałabym spełnić. Otwórzmy teraz jeszcze herbatki.
Dobrze, tutaj mamy taką herbatkę, bardzo ładną, białą, Winter Warmer, Organic Rooibos, herbata z imbirem, kakałem, z gwiazdkami anyżu, anyżu i maczą. O, super, zaraz sobie ją zrobię. A z białego, a z białego, czekajcie, jakoś tak bardzo wysoko dałam. O, chyba tak jest lepiej. Z białego będzie żółta. Festive Spice. Mm. Cynamon, pomarańcza, imbir, kardamon, goździki, gałka muszkatołowa i pieprz. To myślę, że fajna też. E, teraz co jeszcze chciałam? W ogóle nie jestem pomalowana, ale myślę, że Wam to nie będzie przeszkadzało. E, co jeszcze otwieram? Aha. Tutaj mam kalendarze moje. E, wiecie, te. Na razie wyjmuję może tą jedną połówkę. Czyli, aha, bo nie widzicie. Wyjmę tak. E, bo mi to po prostu wylatuje z tej strony. W ogóle jak to było? Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, wyjmę cały rządek. Wyjmę piątą. Piąta. E, serduszka są bardzo dobre. Czekajcie. Bo muszę, muszę ten kalendarz wziąć. No i z tego wczoraj zapomniałam otworzyć piątkę. Więc dzisiaj otworzę. Mogli dać te numerki jakieś takie, żebym je widziała. Ósemka, ale nie widzę nawet czwórki. Czwórkę i piątkę powinnam otworzyć. Mam dwa otwarte, słuchajcie, w ogóle. Czyli trzeciego nie otwierałam. Pier-, nie, trzeciego otwierałam. A drugiego? Drugiego też otwierałam. Pierwszy się zamknął w takim razie. Dobrze, ale gdzie jest? To jest jedynka, jedynka też jest otwarta. Ósemka, słuchajcie, piątkę mam. Mam piąteczkę tutaj. I to będzie taki y, bucik mikołajowy. Ale jeszcze powinnam otworzyć czwórkę, której na serio nie widzę. dwadzieścia jeden, dziewięć, trzynaście. Słuchajcie, no muszę tak. Hmm. Naprawdę nie ma czwórki. No, no, jak słowo daje, że nie ma czwórki. Czwórka. O nie, popatrzcie. Nie wiem, czy byście to widzieli, ale może w, te, tutaj jest lepiej widać po prostu. Dla mnie to jest za słabe, słuchajcie. To muszę mieć, wiecie, czarną literą, żebym to zobaczyła. I taka czekoladka z, yy, nie miałam powiedzieć z gwiazdką, ze świeczką.
Także tak. Także odkładamy kalendarzyki i jutro będziemy otwierać kolejne. Widzicie, w takiej wersji jak mam tamten czarny, to mam taki właśnie biały sweter z Bershki, ale gdzieś tam, nie wiem, dwa lata temu chyba je kupiłam. Ale one są super, one w ogóle z nimi się właśnie nic nie dzieje i są takie milutkie. Ja, ja uwielbiam ten po prostu jakby materiał, materiał, ale taki wełniany. Ale oczywiście tu nie ma ani grama wełny na pewno, ale jest taki ładny, milutki i, i super się w nich chodzi, są, wiecie, nie gryzą w ogóle, też jakoś nie jest w nich zimno, gorąco. Są naprawdę fajne. Oglądam sobie film i piję sok pomarańczowy, taki, który miałam do śniadania, ale też jeszcze mam trochę kawy. Także ubieram słuchaweczki i oglądam sobie dalej. A jeszcze filmu świątecznego nie obejrzałam. Jeżeli właśnie y, macie jakiś ciekawy film do obejrzenia, y, to dajcie znać w komentarzu. Może coś ciekawego obejrzę, mam taką potrzebę, żeby pooglądać jakieś filmy. Nie musi być też świąteczny. Jeżeli jest jakiś ładny, świąteczny, to też może być.
It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.
Jem wczorajszą zupę kalafiorową i przy okazji obejrzę sobie jakiś film na YouTubie, a później będę też robić swój film. No i, i w ogóle będę sobie robić tutaj różne rzeczy. Idę zrobić chai latte. Już sobie wysypałam. Nie wiem, czy mogę go pić, bo miałam wczoraj bardzo wysokie ciśnienie, ale, ale przecież to jest herbata, tylko że czarna. Więc tam też jest odrobinkę kofeiny chyba.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts.
Drinking hot wine by the fire. Don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will
Właśnie posegregowałam moje przyprawy. Teraz jeszcze może coś innego sobie wezmę z kuchni i będę starała się przejrzeć, bo chciałabym się zastanowić, co jeszcze sobie dokupić właśnie do takich świątecznych wypieków i, i potraw.
on your door. It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.
Zrobiłam sobie takie kanapki. Miałam taki suchy chlebek, więc zrobiłam grzanki i on zmiękł, ale nie tak bardzo. Tutaj mam moją wędlinę wegańską i pastę, chyba z bakłażana i sałatkę. I robię sobie herbatę z tego trzeciego dnia, taką Winter Wonderland. Taką samą miałam, bo mam po dwie te herbatki, więc idę sobie zrobić. A tu leży moja piękna wiewióreczka i kula, która naprawdę jest przecudowna. Nawet jak nie pada śnieg, to u mnie pada. A poza tym dzisiaj naprawdę padały. Mam już herbatkę i teraz siadam do filmu, żeby zrobić, ale może jeszcze sobie coś obejrzę przez ten moment. Niech będę jeść.
On your door.
It
Witajcie szóstego grudnia. Wracam z pracy dzisiaj wcześnie. Myślałam, że pojadę w jedno miejsce i nie jestem jeszcze pewna, czy pojadę, czy nie. Ale dzisiaj tak leje, że chyba po prostu, chociaż mam sporo czasu, nie będę tam jechała, tylko pojadę kiedy indziej. A po prostu dzisiaj będę sprzątać. Dzisiaj wykorzystam ten dzień, wiecie, na siedzenie w domu, bo to jest taki dzień, dobry dzień właśnie na to, żeby sobie posiedzieć. Nie świeci słońce, więc u mnie w pokoju tak bardzo nie grzeje i mogę właśnie, wiecie, zająć się tym, co potrzebuję. A mam naprawdę sporo właśnie tego sprzątania jeszcze. Tak jak Wam mówiłam, że tak pobieżnie to zrobiłam porządki takie zewnętrzne, ale ja chciałabym zająć się jeszcze takimi bardziej wewnętrznymi i to nie tylko przed świętami, tylko tak ogólnie. Potrzebuję tego, nie miałam na to czasu, więc jak mam taki jeden dzień, to chyba nie będę, wiecie, w deszczu gdzieś tam chodziła i, i po prostu, żeby się też nie przeziębić, <laughs> tylko ja będę sobie siedziała w domu. Także na razie słucham książki Jakuba Szamałka. Znowu nie pamiętam tego tytułu. Następnym razem Wam powiem. Czy był u Was święty Mikołaj? Bo u mnie był. Oto prezenty, które zostawił. Z okazji świętego Mikołaja piecze się pizza.
and outside snow's glistening.
Oto torcik mikołajowy. Zaraz go pokroję i sobie zjemy.
It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all
Jeszcze nie otwieram kalendarza. Tutaj mam kawkę. Zobaczmy, co dzisiaj mamy. Przeglądnij kosmetyki. To akurat się dobrze składa, bo zamierzam sprzątać, więc zacznę od kosmetyków. Ja sobie teraz szybko zupę, bo jadłam dzisiaj tylko z takich większych rzeczy pizzę, a jest po szesnastej. I słuchajcie, sprzątam tutaj rzeczy z kuchni, poprzynosiłam różne, posegreguję to po, bo, bo wiecie, jak się to wkłada, wyjmuje, to się to pomieszało i zastanowię się, jak to wszystko zrobić. Co tu zrobić, żeby łatwiej to było zużywać, bo miejsca mam mało. Jem kolację i zobaczcie, dzisiaj jest szóstego grudnia, więc mamy renifera. Zrobiłam sobie herbatkę, taką czwóreczkę Festive Spice i Moja kula. I zobaczcie, zamiast choinki ubrałam moje drzewko, takie drzewko szczęścia, takiego sukulenta. Chyba nie będę mieć choinki, bo nie mam co zrobić z tym drzewkiem. A ubrane wygląda naprawdę fajnie. <laughs> Więc uważam, że... Czekajcie. Czas potrzepać kulą troszkę. O. Wygląda to naprawdę ładnie.
Oh, how I wish for the Christmases of old, where the snow would fall and the air was crisp and cold.
Dzisiaj cały dzień sprzątałam. Znaczy no cały to nie, ale pół, pół dnia i efekt jest taki, słuchajcie.
The wonders of life got the prettiest side.
Mam mojego choinko sukulenta. Tak będę miała, po prostu nie będę, wiecie, wyciągała choinki, bo nie mam gdzie postawić, tylko tak będzie. Zobaczcie.
Of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am.
Uważam, że fajnie to wygląda. Efekty mojego sprzątania są nawet widoczne po tym, jak ubrałam sobie to drzewko, drzewko szczęścia. Uważam, że pasuje mimo wszystko do świąt, chociaż nie jest choinką. To naprawdę potem właśnie czuję się bardzo, bardzo zadowolona, bo bardzo też mi się to podobało. A tam świeci się też mój globusik taki mały. Ja już idę spać. Choineczka za mną, czyli mój sukulent właśnie w światełkach się świeci i powiem wam, że stworzyłam sobie fajny nastrój i jestem zadowolona. Także tak to wygląda, a ja jestem w takiej mojej zimowej piżamce, w takie lamy zimowe. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu.